Dopiero co Pan Jezus błogosławił swojego Ojca, że objawił te rzeczy prostaczkom, a ukrył je przed mądrymi i roztropnymi. I dzisiejsza Ewangelia właśnie stawia takiego jednego z tych mądrych i roztropnych, czyli uczonego w prawie, który wystawia Pana Jezusa na próbę i pyta go: nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus odpowiada, odwołując się do jego wiedzy i mówi: co jest napisane w prawie, jak czytasz? I wówczas ten uczony w prawie, mądry i roztropny, udziela bardzo dobrej odpowiedzi, cytując ze Starego Testamentu, z księgi bodajże kapłańskiej. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. I wtedy Jezus mówi: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. I wtedy ten człowiek, najwyraźniej chcąc się usprawiedliwić, mówi do Pana Jezusa: a kto jest moim bliźnim? I wówczas słyszymy tę przypowieść, którą wszyscy doskonale znamy, którą ciągle nam przypomina papież Franciszek, o Samarytaninie, który jako jedyny udziela swojej pomocy człowiekowi napadniętemu przez zbójców. I co byśmy chcieli z tej Ewangelii, aby nam zostało? Przede wszystkim to, że można pewne rzeczy wiedzieć. Ten człowiek, który pytał Pana Jezusa, co czynić, aby osiągnąć życie wieczne, wiedział, co czynić, ale najprawdopodobniej tego nie czynił. Dlatego Pan Jezus mu mówi: idź i ty czyń podobnie. My też wiele rzeczy wiemy. Jesteśmy bardzo mądrzy dzisiaj z internetem, z tym wszystkim, co do nas dociera. I prawie na każde pytanie znajdujemy jakąś odpowiedź, wiemy. Ale pytanie jest, czy my z tej wiedzy czynimy użytek. Czy my wiedząc czynimy to, co powinniśmy. Nieraz idziemy do spowiedzi, spowiadamy się i tak naprawdę na koniec ksiądz powinien powiedzieć: piątka z wiedzy. Postanowi- postawiłeś sobie doskonałą diagnozę, wyłapałeś wszystkie swoje grzechy, błędy. Wiesz doskonale, co trzeba zmienić, więc zmień. Teraz idź i zmień. Teraz idź i czyń. Tak jak ten Samarytanin, który widząc kogoś, komu potrzebna jest pomoc, udzielił mu tej pomocy w bardzo szerokim zakresie. Po pierwsze, wykorzystując swoje środki, wino, oliwę, pieniądze, które zostawił. Po drugie, swoje zwierzę. Dalej, dając swój czas, swoje środki, swój czas. Dalej zawiózł go do gospody, a więc jeszcze innych zaangażował w pomoc temu człowiekowi i jeszcze mu obiecał pomoc na przyszłość. Wiesz, co masz robić? Idź i ty czyń podobnie.